Na początku filmu widzimy dziewczynę, która pakuje swoje rzeczy do walizki. Wkrótce Jackie kończy zbierać rzeczy i wyrusza do nowego miejsca zamieszkania. Ma zamiar zacząć studia i omawia z dyrektorem uczelni przedmioty, które wybrała. W tym momencie do gabinetu wchodzi piękna kobieta, która uśmiecha się do Jacki. Na pożegnanie dyrektor uczelni mówi, że on i jego żona bardzo lubią serial, w którym grała dziewczyna. Po tym Jackie wychodzi z budynku i wprowadza się do akademika. Jej towarzysząca osoba mówi z lekką zazdrością i smutkiem, że zwykle bardzo rzadko przydzielają pokoje tylko dla jednej osoby. W końcu zaczyna się rok akademicki. Dziewczyna zanurza się w nauce, starając się być uważną na zajęciach. Jacki uczy się życia w akademiku i nowego porządku rzeczy. Dziewczyna postanawia zapisać się do jednej z grup. Jacki czuje się niekomfortowo, gdy chłopak pyta, czy chodziła do szkoły pomiędzy zdjęciami do serialu. W tym samym czasie dowiaduje się o profesorze psychologii, Catherine Stark, która dokładnie kontroluje wykonanie wszystkich zadań i przyswajanie wiedzy. Zag opowiada, że kobieta lubi nawiązywać relacje ze studentami, a potem jej partnerzy w tajemniczy sposób znikają. W domu Jacki smuci się, że prawie wszyscy pytają ją tylko o serial, a nie o nią samą. Matka nie wspiera córki i mówi, że mogła zostać w Kalifornii, a wtedy nie miałaby tego problemu. Kobieta zaczyna rozmawiać o Marku, ale Jacki złości się i prosi, by zmieniła temat. Matka dziewczyny nie może długo rozmawiać i nagle rzuca słuchawkę, co bardzo zasmuca córkę. Na uczelni Jackie zauważa, jak Catherine Stark stara się wejść do gabinetu z wieloma książkami. Pomaga jej i zauważa dziwne urządzenie na jej szafce. Catherine opowiada dziewczynie, że to urządzenie było kiedyś używane do leczenia ludzi za pomocą wstrząsów elektrycznych. Kiedy kobieta zbliża się, Jacki mówi, że musi wrócić na zajęcia. Na zajęciach Catherine zastępuje ich zwykłego profesora psychologii i prowadzi lekcje w dość surowy sposób. Dodatkowo kobieta wprowadza Rachel w stan stresu. Po zajęciach dziewczyny rozmawiają o nadchodzącej imprezie. Zauważając, że Catherine została sama, dziewczyna chce podejść do niej, ale kobieta nagle zaczyna rozmawiać ze swoim kolegą. Zauważając spojrzenia fanów serialu, w którym grała, Jackie smuci się i odchodzi w bardziej puste miejsce. Tam znajduje ją Catherine. Kobieta jest zaskoczona, że Jackie została sama i śmieje się, że poznała gwiazdę. Uśmiecha się i mówi, że Catherine też jest znana, a przyjaciele radzą jej trzymać się z dala od niej. Kobieta śmieje się, mówiąc, że może mają rację, po czym całuje Jackie. Catherine zabiera dziewczynę do siebie do domu i prowadzi ją do sypialni.
Kobieta dowiaduje się, że Jackie miała już podobną nocną przygodę i prosi, by mówiła, jeśli dziewczyna zechce odejść. Jackie kręci głową, prosząc, by kontynuować. Rano Jackie szybko się ubiera i wychodzi, zostawiając na łóżku pluszowego króliczka. Katherine widzi to i się uśmiecha. Podczas lekcji Jackie postanawia zadzwonić do kobiety, ale jest zdenerwowana i odrzuca połączenie. Katherine oddzwania i zaprasza dziewczynę na obiad. Jackie, chętnie zgadzając się, przychodzi na obiad. Zaskoczona, że Katherine tak dokładnie wiedziała, jaki napój by wybrała, dziewczyna pyta o to. Kobieta wyjaśnia, że przeprowadziła prostą analizę zachowań i wyglądu Jackie, by dowiedzieć się, co jej się spodoba. Dziewczyna niechętnie przyznaje, że naprawdę mało rozmawiała z rówieśnikami i była uczona w domu. Jackie przestaje chodzić na grupę i spędza dużo czasu z kobietą w jej domu. Wkrótce dziewczyna ma spotkać się z rodzicami na święto Dziękczynienia, ale nie cieszy się na to. Jackie opowiada, że podczas kręcenia serialu prawie wcale nie widziała swojej matki i mało z nią rozmawiała. Praktycznie cały czas spędzała z Markiem, swoim menedżerem. Matka nawet nie przyjechała na plan do Jackie. Podczas rodzinnej kolacji prawie wszyscy goście pytają ją tylko o serial. Jej matka Lillian mówi, że Jackie zaczęła w nim grać w wieku 12 lat i wybrali ją z 1000 osób. Wyjaśnia, że tak naprawdę miała 11 lat, a w castingu brało udział 1054 dzieci. Jackie złości się na nieuwagę matki, a ta proponuje rozmowę na osobności. Na zewnątrz Lillian od razu daje córce klapsa i prosi, by nie robiła jej wstydu. Jackie przyznaje, że złości ją to, że matka bagatelizuje jej udział w serialu na osobności, a przed gośćmi wyciąga wszystkie szczegóły na wierzch. Lillian przypomina, że córka była tak zajęta nagraniami, że uważała, że lepiej jej nie niepokoić. Płacząca Jackie dzwoni do Katherine, a ta zabiera ją swoją samochodową. Wieczorem kobieta omawia serial, mówiąc, że obejrzała kilka odcinków. Katherine mówi, że bardzo jej się podobała w kadrze, tam wyglądała na szczęśliwą. Jackie przyznaje, że tak było do momentu, kiedy Mark nie umarł. To wtedy poprosiła, by usunąć jej postać z scenariusza i postanowiła zrobić przerwę. Jackie zaczyna znowu chodzić na swoje zajęcia i dowiaduje się, że dostanie stypendium. Dziewczyna o imieniu Sandy złości się, ponieważ uważa, że Jackie już nic nie musi robić. W końcu dzięki swojej popularności może sobie zrobić karierę gdziekolwiek. Jackie to martwi i ucieka do nowego domu. Omawia z Katherine plotki na jej temat i pyta, czy nie rozstaną się tak jak z innymi studentami. Kobieta z uśmiechem nazywa Jackie wyjątkową i prosi, by się nie martwiła. Dodatkowo Katherine opowiada, że w wieku 15 lat straciła rodziców w katastrofie lotniczej i od tej pory boi się latać. Jackie wspomina, że ma licencję pilota.
Po kąpieli Catherine proponuje pomóc dziewczynie w napisaniu eseju. Mówi, że postrzeganie każdej rzeczy składa się z odczucia i wiedzy na jej temat. Dlatego w eseju Jackie nie powinno być dwuznaczności. Musi pewnie pokazać swoją wiedzę i stworzyć wrażenie swojej kompetencji. Wkrótce w bibliotece dziewczyna pyta, o czym pisze Catherine. Kobieta opowiada Jackie, że jej artykuł będzie o nieefektywności samopoświęcenia. Catherine jest przekonana, że jeśli długo odmawia się sobie czegoś, a potem spotka zewnętrzne bodźce, łatwo jest się poddać. Na urodziny Catherine dziewczyna postanawia zrobić jej niespodziankę i uwolnić ją od starego strachu. W tym celu Jackie zabiera kobietę do hangaru i opowiada o budowie samolotu oraz różnych detalach. Zestresowana Catherine zgadza się usiąść w środku i obejrzeć panel sterowania. Jackie przyznaje, że powinni spróbować wykonać pierwszy lot i prosi, by kobieta zaufała jej. Już w nocy Catherine długo leży bez snu, a potem mówi śpiącej dziewczynie, że to były najlepsze urodziny w jej życiu i wyznaje jej miłość. Wkrótce, będąc w akademiku, Jackie dostaje telefon od Wade'a. Mężczyzna mówi, że planują nakręcić pełnometrażowy film oparty na motywach serialu. Jackie zapraszają na przesłuchania i udział w tym wielkim projekcie. Wade prosi ją, by od razu nie odrzucała oferty i pomyślała do poniedziałku. Catherine zauważa, że Jackie zachowuje się trochę dziwnie i pyta, o co chodzi. Ona przyznaje, że na Boże Narodzenie planuje przejść przesłuchania do nowego filmu opartego na serialu. Catherine wygląda na zaskoczoną, nalewa sobie drinka, ale wspiera pomysł przesłuchania. Wade oddaje dziewczynie jej scenariusz i mówi, że zawsze wierzył w jej powrót do projektu. Na przesłuchaniu Jackie poznaje nowego odtwórcę roli męskiej, Tomiego. Cieszy się z powrotu do pracy i atmosfery, którą tak bardzo lubiła. W tym czasie Catherine smutno mówi swojemu koledze, że będzie świętować Boże Narodzenie, zajmując się pracą. W akademiku Jackie wyciąga małą walizkę z pamiątkami po Marku, po czym dzwoni do Wade'a. Jest zdenerwowana, że nie zadzwonili do niej po przesłuchaniu i prosi chłopaka, by umówił ją na spotkanie z producentami. Podczas pracy Catherine dostaje wiadomość na telefon. Jackie przyznaje, że będzie mogła wrócić z Kalifornii nie wcześniej niż 10 i prosi kobietę, by odebrała ją z lotniska. Korzysta z rad Catherine dotyczących postrzegania, przekładając je na swoją postać i dopracowując scenariusz. Po powrocie do uczelni Jackie zauważa, że opuściła ważne spotkanie swojej grupy. Sandy odmawia rozmowy z dziewczyną, a Rachel informuje, że już znaleźli jej zastępstwo, po czym odchodzi. Wracając do pokoju, Jackie widzi nieodebrane połączenie od Wade'a. Oddzwania, dowiadując się, że producenci ocenili nowy pomysł na postać i teraz rola należy do niej. Dodatkowo Jackie dostaje zaproszenie na imprezę, która odbędzie się niedaleko i zabiorą ją tam samochodem. Zabiera ze sobą Catherine, ale przedstawia ją tylko jako swoją przyjaciółkę.
Na wydarzeniu kobieta czuje się niekomfortowo i zostaje sama. Wracając do domu, Catherine kłóci się z dziewczyną, uważając, że jej wyjazd zepsuje ich relacje. Jackie przeprasza, że przedstawiła kobietę tylko jako przyjaciółkę i mówi, że jest gotowa latać do niej w wolnym czasie i ujawnić ich związek. Jednak Catherine wciąż się złości, uważając, że dziewczyna tylko jej zaszkodzi i że nie powinna tego robić. W nowym semestrze Jackie znów zaczyna chodzić na grupę. Sandy zaczyna ją obrażać, a między nimi wybucha bójka. Dziewczyna przychodzi do domu Catherine i złości się, że wszyscy dowiedzieli się o ich relacji. Kobieta mówi, że idzie na imprezę i pozwala Jackie zostać u niej. Zachowują się nieco agresywnie, ale wciąż nie mogą się rozstać. Wieczorem kobieta wraca z miłym mężczyzną i rozmawia z dziewczyną złośliwie. Rozgoryczona Jackie postanawia odejść i płacze. Wkrótce chłopak z grupy, Zack, zaprasza dziewczynę na małą imprezę. Tam Jackie pije z chłopakiem, a potem spędza z nim noc. W pracy Catherine nie idzie zbyt gładko. Traci swój autorytet i czuje się przez to bardzo przygnębiona. Jackie wraca do domu, rozmawia z Lillian i pakuje rzeczy. Jest trochę smutna, ale mimo to zaczyna zdjęcia i wywiady. Dyrektor gani Catherine za romans ze studentką, pokazując zdjęcia jako dowód. Oddając podręczniki, Jackie spotyka kobietę. Catherine życzy Jackie powodzenia na wypadek, gdyby się już nie spotkały. Na ulicy kobieta jednak zatrzymuje Jackie i proponuje, by pojechała z nią. Catherine mówi dziewczynie, że straciła pracę, ale nie jest na nią zła. Jackie mówi, że musi się pakować i prosi Catherine, by dzwoniła, jeśli będzie chciała się spotkać. Przytulają się, obie płaczą. Pakując rzeczy w gabinecie, Catherine przez okno obserwuje wywiad dziewczyny. Przed wyjściem Jackie także się ogląda. W tym momencie film się kończy. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Zostawcie lajka pod tym wideo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.